Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was Oskar Play P S cztery. Zaczynamy kolejny odcinek naszej serii Random Ranked z Rocket League. I na wstępie chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić za brak filmów na moim kanale. Kurczę, ja bardziej na tym wyjaździe się zmęczyłem niż odpocząłem. Ale teraz już myślę, powracamy, chociażby na te ostatnie dni wakacji, w które będę miał wolne, bo no nie ukrywajmy, w liceum będę miał o wiele ciężej. Zobaczę, jak to będzie z tymi odcinkami. Na pewno coś będzie się pojawiać w weekendy, ale no w tygodniu nie obiecuję nic. Także zobaczymy, jak to będzie. A na tą chwilę zaczynamy pierwszy po moim przyjeździe odcinek Random Ranked Rocket League. Dzisiaj jeszcze mam turniej, z którego relację wam przedstawię w formie na przykład kompilacji najciekawszych, najciekawszych akcji. Gramy o dwadzieścia euro ze Stworkiem, moim kolegą, jeszcze nie z teamu. Do teamu planuję go przyjąć na następny sezon Rakietowej Ligi, jeśli takowy będzie, a na tą chwilę zaczynam odcinek. No to co, moi drodzy, zaczynamy pierwszy odcinek w powiedzieć Random Ranked z Rocket League. Mamy Big Papę w znajomych, nie w znajomych, tylko w teamie, jakiś majster. A po drugiej stronie mamy równie... Mamy dwóch randomów też, A, Baka, K, K, K i Sylwej Fox. No, zaczęło się nieciekawie, bo moje ulubione auto Batmobile, które ubóstwiam ponad życie. Nie tylko ze względu na dźwięk, ale także na to, że grają nim małe dzieci i że, i że ogólnie wkurza mnie to auto. E, kocham, przepraszam. Także ta... No tak jest niestety z tym autem dla mnie. Co ja poradzę? O, what a save. Ja nagrałem już jeden mecz, ale już go nie nagrywałem, bo taki rak mi się trafił, że to jest porażka. I tutaj jest to samo. Tylko żeby on jeszcze nic nie pisał, no to jeszcze go zniosę. Go for it i zacznij grać. Chłopie. Co ja miałem zrobić z tą piłką? No oczywiście zablokował, nie, mia nie mając boosta. No. Ja pierdolę, inaczej to nazwać nie można. Zero boosta mają chłopaki. I strzelają bramki. To trzy bramki w czterdzieści sekund. Tak jak w poprzednim odcinku, to się mści, nie? We can, bro. <laughs> Takie głupie błędy.
No. Odblokowałem się. <laughs> On to mógł spokojnie wybronić. Ja w ogóle mam niebieskie sunbursty. Nie wiem, jak czy ktoś widział. Niebieskie koła. Takie mi się wydropiły. A to już dawno, ale teraz je założyłem. Teraz je założyłem i... I są dobre. Dają radę. O Jezu, sorry. <laughs> Go staranowałem. Oni coś tu kombinują i to... O Jezus, źle. We dwóch się rzucili. No trzeba tam podjechać, bo kurczę... Bo tu się nic nie dzieje za bardzo przy ich bramce. Aj, gdy to wpadło. Dawaj! Shit. Ja pierdolę skorę, no przecież... Z bramki do bramki, no. I pusta bramka jest, no i nie, nie, w ostatniej sekundzie nie zdąży tego wybić. To jest urok Rocketa jednak. Taki do dupy urok, że... No, jeszcze to chciał wybić. Dziad. Jezus Maria. Traf to. Ja pierdzie. Dobra. Calculated thanks. Kurde, ale zrąbał to. Nie no, źle się ustawił. Skoczył wcześniej, dobra. Ja też bym to nie trafił. Prawdopodobnie. Go for it. Kurde, pół meczu mamy, no. Nie, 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 chłopie. Nie, nie. Ja jeszcze ci wezmę boosta. Jako prezent. Mógłbym to trafić, ale oczywiście nie trafiłem. Ja się zaklinowałem się na tym. Dawaj, chłopie, gdzie jest piłka? No. Dobrze. Aha, świetne. No to wyszło nieźle, no ale nie było trzeciego gościa, który by to wykończył. Zostaw to. Aj, shit. Ściana. Co zrobisz? Ładnie, sam. Ach, na nich to nie zadziała na razie. Kurde, jak żeśmy tego nie zablokowali? Nie! Kurde macie, coś ty zrobił, chłopie. Aha. Dobrze, chociaż to wybił.
A. Nie ma. Kurczę, gdybym to inaczej uderzył. No mamy minutę, no to tu już się nic nie stanie. Ja pierdzielę, znowu wdupienie. Jestem w Shooting Starze. Zapis tutaj się pojawi. Brama. Okej. Ok. O, i to wejdzie. No, też super. Kurde, nie popychaj mnie, ja pierdolę. Porażka, co tu się dzieje. Jeszcze go przeszedł, no nie. A takie mi się raki trafiają, to jest porażka. No i coś. Aha, super. Brama. Ja chyba tego... <laughs> Chciałem powiedzieć, że tego nie chcę nagrać, no ale... Dobra, niech będzie, że będzie to udokumentowane, że spadam z All-Stara. No ale kurtacy ludzie się tu trafiają. Myślałem, że będzie lepiej, no. Kurde, takie nubki jednak tutaj są. Dalej. I to musisz dobrze trafić, bo jak nie trafisz do... No super. Świetnie. <laughs> G G, no może dla was. Moi drodzy, przechodzimy do drugiego spotkania. O nie, jeszcze to uchwyciłem. Za, nie, za długo to mówiłem. Dobra, moi drodzy, w takim razie spadliśmy do Shooting Stara. No właśnie, Challenger Elite. No oni Shooting Stary to... Nie, Rising Stary, przepraszam, jestem ślepy. W takim razie przechodzimy do drugiego meczu. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w drugim spotkaniu. Całkowicie inni przeciwnicy. Jest Dick Dent i Phoenix Destiny. A mamy Kuppenheima, którego kojarzę i który jest dobry. Zobaczymy, jak będzie z rywalami. Moje pierwsze zagranie już mi się nie podoba i coś wróży, że to nie będzie fajny mecz. Ale żeby chociaż ta dywizja piąta weszła w tym All-Starze, bo no przyda mi się to, no kurde. Bo... No ale... Kurczę. Dobra, no dobrze, dobrze blokuje, ale mi zabrał boosta, cholera jasna. Nie mam boosta. Dobra, mam. O Jezus. Dobra, no ciśnij, chłopie. Ciśnij, chociaż, chociaż to wygrajmy. Wybronił. O ja pierdolę.
No, dobra. Ja pierdzielę, czemu tak mocno? Czemu, po co tak mocno, chłopie? O Jezus. O Jezus. Wracaj na bramę, albo nie, strzelaj to. Shit. Za nerwowo wszedł w ten mecz. Tak jak poprzednik. Znaczy, nie, pomyliłem się. Dobra, bo to jest trzeci mecz, który gram, bo ten pierwszy nie wypalił i nie chciałem go. Dobrze! Great pass. Trzeba go zagrzeć do walki, żeby, żeby mi tutaj nie odwalał kaszany. I got it. Defending. Będzie bronił? Będzie bronił. Dobry chłopak. No, ten tutaj źle zagrał. Gubią się chłopaki, to widać. To możemy wykorzystać. Ocie. A, aha. No to ten to bokiem ewidentnie, ale... On by tego chyba nie trafił. Jakby to nie dotknął. Dobra, nieważne. Gramy dalej. Trzy minuty. Na lewo mu to dam. Dobrze. No ale gdzie on poleciał? Jeszcze się tak tu pod ścianę odbiło. Pusta bramę masz. Dobrze. Calculated. Chociaż nic tam nie wiem, co tam się stało, czemu to tak poleciało. A, dobrze. F-dribbling. <laughs> Taki kąt dostał koleś. Go zdupiło. Trzy minuty równe, prawie. No i właśnie dlatego warto zostać w bramce. Jakby tamten jeszcze wyleciał szybko, to już by... O Jezus, czemu tak, kurcz. Bierzesz to? Nie bierzesz? Nie ma. Ocie. Ha! Easy. No tego tu zmyliłem. Myślał, że będę to dotykał, a tego też zmyliłem. Bo myślał, że będę podjeżdżał do niego. Dobra, brawo, koleś. Myślę, że nie słyszysz. Chociaż mógłbym teraz tutaj czat głosowy odpalić. Dla niego, żebym powiedzieć, że right, no ale... Nie, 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 nie. Koleś, nie kombinuj, ale albo dobrze, no. Ach, dobry pomysł, no ale... Właśnie tak chciałem, żeby zagrał, ale... No chciałem, żeby... Znaczy, chciałem, żebyś zagrał właśnie tak, jak ja chciałem, ale... No, no nie zagrałeś tak, jak chciałem. Dawaj, podaj to. O Jezus. No i co wykombinujesz? Nic nie wykombinujesz. Boost, boost, boost. Dobrze.
Dzisiaj jeszcze biorę udział w turnieju z P S Plusa. Streama nie będzie z tego, z przyczyn, które, o których nie chcę mówić. A relacje w skrócie z kompilacją najciekawszych akcji przedstawię Wam albo w niedzielę, albo już, albo w poniedziałek dopiero. Albo dopiero w poniedziałek, bo jeszcze muszę to oczywiście jakoś zmontować ciekawie, żeby to ładnie wyglądało, jeszcze zsynchronizować z muzyką, no wiecie ile to cudów. Czasem przy kompilacjach muszę zrobić jeszcze. Także to nie jest łatwa sprawa, a poza tym mamy nadzieję dojść do finału i wygrać dwadzieścia euro. Biorę udział ze Stworkiem w tym turnieju. Także są szanse, do, są szanse na wygranie, jeszcze czekamy na zapis ostatnich drużyn. Turniej rozpoczyna się o godzinie szesnastej. Także jest szansa, jest szansa duża. Mam nadzieję wygrać te pieniążki. <laughs> Zawsze się przydadzą. A zawsze to potem kompilacja więcej, nowy film więcej, może nowi widzowie przyjdą. Tam głównie francuski turniej jest, ale no, ludzie różnych narodowości też mogą brać udział. Także ja jak najbardziej ok. No i tak jak mówię, relacja, relacja się pojawi za dwa lub trzy dni. No, muszę ich tu zblokować, kurczę, żeby nie strzelili nam dwóch bramek, ale to chyba już pozamiatane. Dokładnie tak jak myślałem. Dobrze. Cyk. G G, well played. No w końcu coś się udało, ale kurczę, no w All-Starze nadal siedzę i... Znaczy no w sumie nadal. Nadal na dywizji czwartej. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja lecę na turniej się zgadywać ze Stworkiem. Na tą chwilę dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i co? Do zobaczenia na kompilacji najciekawszych akcji z turnieju PlayStation Plus. Do zobaczenia, trzymajcie się. Na razie i cześć!